Pingu. Odcinek pierwszy. Ucieczka od doktora. Pobaw się ze mną albo cię kurwa zajebie. Tylko nie pierdol do dziwki. Ty stara kurwo, dlaczego mi spierdoliłaś głowę?
Idę szczać na dwór. Macie teraz przesrane do cholery. Do nie do widzenia.
Nara szmato. Baunsuj dziwko do pierdla. Pierdol się dziwko.
Idziemy srać na dwór czy pierdolimy? Tak idziemy. No to zaraz ci zajebie do więzienia.
O kurwa, mam narzędzia do zabijania. Chodźmy do pierdla. Kurwa mać, wyjebałeś ten stół i wkurwiłaś mnie stara dziwko. Zamknij ryj i nasraj na podłogę. Kurwa, zaczyna mi krwawić z nosa na podłogę.
Chodź do chuja jest pan Kutas. To jest szpital dla popierdolonych, którzy się ujebali. Dzień dobry kutasie Pingu, właśnie przyjebałam z Pingu do pierdla. Wyjebało go stół i teraz krew mu pierdoli.
Ja pierdolę, mam rozkurwionego nosa.
Kurwa mam cały czas pierdolone odruchy i mnie nakurwiają.
Dzień dobry kutasie. Już będzie chujowo. Wpierdalaj do środka raz dwa kurwo. Mogę ci kurwo przyjebać ci bandaż? No i teraz leci ci krew z nosa bez bandażu. Czy ty kurwo przyjebałaś po niego? Kurwa, ten ci chuj nie pomoże.
A co to kurwa pierdoli? Kurwa mać, spierdalam na szczaw.
Nie uciekaj stara kurwo, bo za chwilę się zjebiesz i cię zajebie do więzienia. Wracaj tu dziwko jebana. Spierdalaj do środka już kurwa. Masz natychmiast to zjebać, bo jak nie to ci kurwa zajebiemy te drzwi i będziesz płacił odszkodowanie.
Co się wam kurwa spierdoliło? Rzeczywiście. Wypierdalam do ciebie, odblokuj kutasie te drzwi. Co ci tu kurwa przyjebali?
Wpierdalaj do środka. Nic nie mogę ci zrobić stara kurwo, więc wypierdalaj na szczaw raz.